Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Kilka dni przed wyjściem Crysisa 3 udało mi się uzyskać dostęp do zamkniętych beta testów innej gry studia Crytek, czyli Warface, który właśnie widzicie na ekranach. Jest to koopowa strzelanka oparta na silniku CryEngine 3,
Secure the area and neutralize all Blackwood forces.
ale co dziwne, gra się w nią cały czas w przeglądarce. Opiera się na systemie czterech różnych klas, których nie mogę wam teraz pokazać, bo nie mogę zmienić teraz klasy. Mamy technika, medyka, żołnierza i snajpera. Każdy oprócz snajpera ma jakąś specjalną umiejętność. Na przykład ja jestem technikiem, mogę odnawiać tarczę moim kolegom z drużyny i sobie też. No i musimy w sumie przejść z punktu A do punktu B, zaliczając checkpointy po drodze. Wow, przyda mi się tarczę odnowić, bo ostro mnie poharatali. No i tak sobie gramy. Jest to bardzo skupione na kooperacji, ponieważ żeby przejść przez niektóre mury, trzeba współpracować z innym graczem, bo nie da się tego zrobić samemu. W Europie cały czas jest tutaj ta gra w fazie bety, ale w Rosji, z tego co wiem, już
Teammates revived.
całkiem nieźle sobie radzi. Już dawno są po betach. I jest to gra free to play, to znaczy będzie, ponieważ Crytek chce przejść na ten model całkowicie w przeciągu kilku następnych lat.
Jest tu dużo motywów znanych z Crysis, jak na przykład ślizg. Może graficznie nie wygląda to aż tak dobrze jak flagowe dzieło tej firmy, ale i tak jest nieźle jak na grę, która działa w przeglądarce. My musimy, jak widzę, udupić tego wielkiego koksika, który do mnie strzela właśnie. Nowię sobie tarczę. Spróbuję mu tam wrzucić granat. Wszedł granat, ale czy wybuchł? Nie, nie wybuchł przy nim. O, padł. No dobra, idziemy dalej. To jest chyba medyk. O, tu jest dwóch medyków. No też pomogę im. No nie mają tarczy. Chyba nikt w drużynie nie ma tarczy. I tak trzeba sobie pomagać, żeby przejść dalej. Później może być ciężko bez tych tarcz, bez życia. No i teraz otworzyła się już ta brama, no i idziemy do następnego checkpointa. Jeśli zginiemy, może nas ożywić medyk lub zostaniemy przywróceni do życia, jeśli reszta naszej drużyny dojdzie do następnego checkpointa. O, nieźle teraz oberwałem. Gdzie tu się kuca? O, na kontrol. Jeszcze nie bardzo ogarniam cały system tej gry. Jest fajnie, jest. O, tutaj jak w Crysisie możemy sobie dawać dodatki do broni, ale raczej nie teraz. Wow, wow. Gdzie tutaj trzeba iść? Dobra, lecimy dalej. Spróbuję sobie wbić do budynku. Może będę trochę bezpieczniejszy, chociaż nie wydaje mi się.
Checkpoint. Restoration and revival complete.
Okej, dotarliśmy do checkpointa. Są to takie misje trochę ufabularyzowane, choć nie bardzo. Na początku coś tam ktoś powiada, nam rozkazy, no i po prostu mamy iść i zabić tych przeciwników. Nie wiem, czy oprócz co-opa będzie normalny multi, w sensie team deathmatch i taki tam. No ale zobaczymy. Muszę pomóc kolesiowi wstać. Sam nie da rady. Wow, wow, wow. Jest tu kilka poziomów trudności, ja na razie mam dostęp tylko do normalnego, bo skończyłem w sumie tylko jedną misję, bo dostęp dostałem dopiero przed chwilą. Ja nie wiem, jak już długo trwają te beta testy. Chyba od kilku miesięcy. No nie, no może nie kilka miesięcy. No macie tu tarczę. Ło, ho, ho, ale się dzieje.
Dobra, trzeba się schować. Powolutku. No nie będę do swojego strzelał bez jaj.
Get to the helicopter for exfil.
O, tam musimy dotrzeć do helikoptera. Dobra, lecimy. Jest tu jeszcze kilka niedopracowanych elementów. Czasem coś haczy. Ale jak już się wszystko ładnie ładuje... O, zabrakło mi ammo. To działa bardzo ładnie. 16 zabić. Pewnie najgorzej z drużyny, ale cóż tam. No ci latają, jak dostaną. No dobra. Ewakuujemy się, koledzy. No nie wiem, czy to już będzie koniec misji, czy jeszcze nie. Mam nadzieję, że nie.
Great job, team, but this isn't over. Stand by for mission brief.
No okej. Czyli jeszcze nie koniec. No może by ktoś rzucił ammo. O. Okej. Jesteśmy już gdzieś dalej. Prawda, jak na grę, która w całości działa w przeglądarce, to wygląda to niesamowicie.
Take the truck and advance through the sector. You'll never make it on foot.
Okej, ludzik blusik. Ten we mnie celuje. Może nie we mnie. Z tego, co na razie się nauczyłem, to nie warto się w tej grze za bardzo spieszyć. Lepiej się trochę porozstawiać. Iść trochę wolniej, ale nie umierać tak łatwo.
Checkpoint reached. All expendables restored.
Coś tutaj potrzebuję tarczy? Nie. Jedziemy na tym, wow. Nie wiem, czy każda misja jest inna. Może tak, to chyba moja trzecia lub druga. Nie, trzecia. Ale mnie strzelnął.
O Boże, zamiast się leczyć, to wyrzuciłem granat. Lepiej przyklęknę. Gdzie tu się klęknie?
Heavy gunners ahead. Take him out so we can advance.
Co mam zrobić? Lubię grać technikiem, bo ma fajną broń. To SMG. Bardzo szybko strzelne. Przynajmniej na początku. Nie wiem jak potem, bo na przykład medyk. Wow. Ma na początku shotguna niestety. Wszystkich tutaj tarczami podleczę, siebie też, bo ja mam chyba najgorzej. Ten koleś, o jak nas tutaj bije. Trzeba stąd uciekać. Uciekaj stąd. Trzeba się gdzieś schować, hop.
Try to flank him and attack from the rear.
Co mam zrobić? Flankować? No tam granat rzucił, ale nie umiem. No ja. Najbardziej wkurza mnie to, że jak się przyklęknie i naciśnie shift, to nie biegnie się od razu, tylko trzeba najpierw nacisnąć Ctrl jeszcze raz, żeby przestać klękać. Taki mały wkurzający element. Gdzie tu są granaty? Nie mam granat. Co mam zrobić? Strzelać do przyjaciela?
Keep the enemy's back on the gunner's back.
Wow, swojego strzelam. Mam nadzieję, że nic mu nie zrobiłem. Chyba tu nie ma friendly fire. Gdzie teraz? Znów idziemy dalej. Ktoś mnie tutaj celuje. To chyba nasz. No co jest? Co jest? Tam siedzi gnojek. Dobra, idziemy. No dobra, skończcie już się tam bawić.
Ammo, health and armor restored. Teammates revived.
Gdzie granat? Wow. Można sobie z nożem biegać i ciachać. Nawet są dwa różne rodzaje ciosów. Szybki i silny. No przyjemnie się tutaj strzela, muszę przyznać.
Almost there. Heavy resistance ahead.
Ha, ha. Idziemy, idziemy. No dobra.
To nasz helikopter, czy nie nasz? O! No znów bez ammo. Jakiś koleś, który nam daje ammo, się bardzo obija. Tutaj ten Soldier. Już nie będę ostatni, bo nie mam czym zabijać.
We spotted heavy enemy resistance ahead.
No bez jaj.
Stay alert.
No daj mi to ammo, no jak go tam sieknę go z noża. Gdzie on zniknął? Przestraszył się mnie. No super, co teraz będę ich nożem. Macie. No podejdź tu któryś. Chodź. No jak się w tej grze pisze? O, jest. No w sumie nie mamy żadnego ammo.
We're pulling you up.
Mena, kurde.
Stand by for extraction.
Dobra. Będzie koniec tej misji, trzeba tylko dotrzeć do helikoptera. Najpierw trzeba jednak dotrzeć. Dobra, ja się porwę na bieg. Szybko. Ślizgiem. Dobra, jest. Bezpiecznie. Daj, chłopaki. No ja sobie nie postrzelam, a też bym chciał. O, mam 9 ammo. Dobra, wskakujemy i uciekamy. I to będzie chyba koniec tej misji. Nie wiem, czy ta gra ma szansę odnieść jakiś sukces.
Great job.
W Rosji ponoć się udało. No jak ma być to gra free to play na CryEngine 3. No w sumie jest się czym jarać. No i działa to w przeglądarce, więc jestem pełen podziwu dla Cryteku, że mając tak wielką markę, bawią się jeszcze w coś takiego i potrafią to zrobić dobrze. No polecam wam wszystkim sprawdzić tę grę, zapisać się.